Zastanów się nad tym. Dlaczego w ogóle trzeba ci tłumaczyć, że jesteś mięsożercą, skoro każdy twój ząb, każdy kwas w żołądku i każda cząsteczka twojego DNA krzyczy to od milionów lat? Po co wmawiać ludziom, że sałata czy brokuł ma magiczne właściwości, skoro organizm nie ma nawet enzymów, by to przerobić na coś użytecznego? Po co karmią cię bajkami o cholesterolu, jakby był twoim wrogiem, skoro bez cholesterolu nie ma hormonów, nie ma testosteronu, nie ma życia? Zastanów się, kiedy zaczęto mówić ci o miażdżycy, o chorobach serca. Dopiero wtedy, gdy ludzie zaczęli wcinać margarynę, płatki śniadaniowe i słodzone gówna w pudełkach. Po co dorosłym ludziom wciskać suplementy i witaminy w kapsułkach, jakby natura była za głupia, by dać ci to w mięsie, tłuszczu i organach? A dietetycy? Serio? Dorosły człowiek, który powinien znać swój instynkt, musi chodzić do kogoś, kto powtarza propagandę systemu i układa ci jadłospis jak dla chomika. Pomyśl, dlaczego w epoce, gdy wszystko masz na talerzu, jesteś najbardziej chory, najbardziej słaby i najbardziej uzależniony od tabletek. Zastanów się, komu to służy. Tobie czy tym, którzy na tobie zarabiają? Więc spytam, naprawdę chcesz dalej wierzyć w te bajki, czy w końcu otworzysz oczy i zaczniesz jeść jak człowiek? Napisz w komentarzu, czy jeszcze wierzysz w dietetyczne mity i masz odwagę je zakwestionować.